Cześć, jestem Kamil, oglądacie Motobanda i w dzisiejszym odcinku rozprawiamy się z odblokowywaniem motocykla z kategorii A dwa. Zapraszam. A na początek małe przypomnienie. Kategoria A dwa, a więc trzydzieści pięć kilogramów, około czterdziestu ośmiu koni mocy maksymalnej i stosunek mocy maksymalnej do masy nie może przekroczyć zero przecinek dwa kilograma na kilogram. No i kolejna ważna sprawa, modyfikacje te nie mogą powstać w maszynie, której moc maksymalna przekracza dwukrotność trzydziestu pięciu kilogramów, czyli około dziewięćdziesięciu sześciu koni mocy. Pojazdem na kategorię A dwa można poruszać się po ukończeniu osiemnastego roku życia. Po dwóch latach od uzyskania uprawnień na kategorię A dwa można przystąpić do kursu i egzaminu na pełną kategorię A i poruszać się każdym motocyklem bez ograniczeń. Z jednym wyjątkiem. Trójkołowcami przekraczającymi określoną moc można jeździć dopiero po dwudziestym pierwszym roku życia, na przykład Nikenem. Jest to dość absurdalne, zabawne, taka ciekawostka. Przejdźmy dalej. W poprzednim odcinku, do którego Was serdecznie zapraszam, Cerbol opowiedział nam o rodzajach blokad stosowanych w motocyklach na kategorię A dwa. Są one mechaniczne i elektroniczne. W większości współczesnych motocykli, które mają wtrysk paliwa, znajdziemy blokadę elektroniczną, a więc motocykl jest blokowany na E C U, Engine Control Unit. Ja mam w ręce E C U z Aprilia E T V tysiąc Caponord, Caponord, czyli turystycznej wersji Aprilia R S V tysiąc. Tuner podłącza się pod wtyczki, wgrywa nowe mapy zapłonu, motocykl zostaje odblokowany, prawie dobrze. Często to wystarcza, ale nie zawsze. Czasem konieczna jest wymiana elementów układu dolotowego, na przykład w kanałach dolotowych znajdują się zwężki, które nie pozwalają zaciągnąć powietrza pełnią płuc. <laughs> Poza tym, e, może być konieczna wymiana króćców ssących, albo motocykl jest zblokowany na manetce, a konkretnie na przepustnicy, za sprawą języczka, który uniemożliwia pełen zakres działania manetki. To się usuwa. Dobrze, e, załóżmy sobie taki scenariusz. Macie osiemnaście lat, zrobiliście uprawnienia na kategorię A dwa. Zakupiliście sobie taki motocykl Ducati Monster sześćset dwadzieścia, trzydzieści pięć kilogramów. Po dwóch latach robicie pełne uprawnienia i chcecie zachować ten motocykl, bo jest on zaje-, jechać nim dalej, ale z pełną mocą.
Jaka jest procedura? Najpierw udajecie się do mechanika, tak jak my do Cerbola. Mechanik dokonuje odblokowania motocykla. Jak mówiłem, może to wymagać tylko podłączenia się pod komputer, może wymagać wymiany kilku części w motocyklu. Jeżeli jesteście zainteresowani bardziej, jak to wygląda u mechanika, to raz jeszcze zapraszam do poprzedniego odcinka z udziałem Cerbola. Z mechanika dostajemy wykres hamowni ze zmienioną mocą, zaświadczenie o zmianach konstrukcyjnych w pojeździe oraz rachunek. Udajemy się do O S K P, Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów, na przegląd dodatkowy. W teorii jest to tylko formalność, w praktyce może okazać się konieczne uzyskanie opinii rzeczoznawcy. Po skompletowaniu wszystkich dokumentów udajesz się do Wydziału Komunikacji w Urzędzie Gminy. Dostajesz nowy dowód rejestracyjny i gotowe. U mechanika zapłacimy około tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych. Przegląd dodatkowy sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Nowy dowód rejestracyjny pięćdziesiąt cztery bodajże złote. Sumując to wszystko, koszt odblokowania motocykla może przekroczyć tysiąc sześćset złotych. To sporo. Jest w tym wszystkim jeden wątek, który cały czas spędzał mi sen z powiek i który wstrzymywał mnie przed powrotem do tematu motocykla na kategorię A dwa. Okoliczność, w której mamy pełną kategorię A, mamy motocykl w papierach z obniżoną mocą, a w praktyce odblokowany, ale zmiana nie została zalegalizowana, sformalizowana i zawarta w dokumentacji w papierach. Jak takie okoliczności rzutują na naszą pozycję w przypadku na przykład wypadku? Jak zachowa się policja, jak zachowa się ubezpieczyciel? I tutaj muszę przyznać się do porażki, ponieważ prosiliśmy o opinię ludzi z branży, pytaliśmy o opinię rzeczoznawcę i w żadnym wypadku nie uzyskaliśmy stuprocentowej, pewnej odpowiedzi, co się stanie. Czy będziesz mieć problemy, czy nie będziesz. Tutaj małe uzupełnienie, ponieważ jak pamiętamy z odcinka o ubezpieczeniu O C, jest kilka okoliczności, w których jako sprawca mamy naprawdę przechlapane, a zakład ubezpieczeniowy oraz Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny będą dochodzić od nas zwrotu wypłaconego odszkodowania. Dochodzi do tego, kiedy do zdarzenia doprowadzimy pod wpływem alkoholu lub innych substancji odurzających, kiedy zbiegniemy z miejsca wypadku, kiedy pojazd pochodzi z kradzieży lub kiedy nie posiadamy uprawnień do prowadzenia danego pojazdu. W naszym scenariuszu jak najbardziej posiadamy wszystkie uprawnienia. Jedyny problem polega na niezgodności stanu technicznego pojazdu z danymi zawartymi w dokumentacji. Teoretycznie we współczesnych motocyklach, jak na przykład Yamaha M T zero siedem, gdzie blokada następuje tylko w E C U, bardzo trudno jest udowodnić, że motocykl miał inną moc niż ta w papierze. Ale dociekliwy agent ubezpieczeniowy na pewno będzie szukać każdej możliwości i każdej ścieżki, która pozwoli mu wywalczyć swoje.
Dlatego dla spokoju ducha i uniknięcia ryzyka sugerujemy formalizować takie zmiany. Dlaczego wiele osób nie rejestruje zmiany w mocy swojego motocykla? Zapewne się domyślacie. Po pierwsze oszczędność, po drugie motocykl zarejestrowany na kategorię A dwa z mniejszą mocą będzie łatwiejszy do sprzedania. Będzie mieć potencjalnie więcej zainteresowanych klientów. Podsumowując, odblokowywanie motocykla z kategorii A dwa do pełnej mocy może być uciążliwe, może kosztować dużo czasu, dużo pieniędzy i dużo nerwów. Zastanówcie się, czy warto podążać tą drogą. W naszej ekipie dobrym przykładem jest Wiktor, którego możecie kojarzyć ze sklepu albo z naszych produkcji. Wiktor dwa lata temu, robiąc kategorię A dwa, wybrał Honda N C siedemset jako swój pierwszy motocykl, a teraz po nabyciu pełnych uprawnień przesiadł się na K T M siedemset dziewięćdziesiąt Duke, czyli pięknego, agresywnego nakeda, nie ograniczając się żadną mocą. Ufam, że ten materiał, jak i poprzedni, będzie przydatny dla wielu osób, że wyjaśniłem niektóre kwestie, a tymczasem dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pa!